Cześć, witajcie w Królu Arturze. No taki szybciutki raczej odcinek tutaj z cyklu Kuriera Camelotu. Mamy nowe eventy. W zasadzie właśnie jak co środę pojawiły się tutaj kilka nowych, kilka wypadło, ale to nie jest jeszcze ten tydzień, kiedy kończyłyby się właśnie tutaj nasze rate up banery i pojawiło coś nowego. No oby to już rzeczywiście było coś nowego, a nie rate up banner na no, już takiego czempiona, którego mamy w grze. Co natomiast mamy? Mamy Crystal Consumption Event, czyli ile tu kryształów wydamy, no to takie nagrody zgarniemy. No i to jest dobra pora, żeby no po pierwsze odblokować sobie właśnie ten Commander Pass, co też mogę w sumie uczynić generalnie, więc potem sobie odbiorę te nagrody, więc już mam dwa tysiące i to jest też dobry moment, jeżeli tutaj zastanawialiście się właśnie nad paczkami, oczywiście nie tymi płatnymi, tymi z pop-upów, tylko tymi za diamenty. No też płatnymi, ale za walutę w grze, a nie realne pieniążki. No to bardzo dobry moment, masa jest tych rzeczywiście pop, pop-up banerów i masa opcji, no ale tutaj szczególnie zwracam uwagę generalnie na ten za pięć tysięcy, gdzie mamy do wyboru w zasadzie tutaj relikt legendarny. Gdybyście chcieli o reliktach jakiś odcinek z Króla Artura, to napiszcie w komentarzu, taki mógłbym przygotować, więc to były właśnie te dotyczące wydatków diamentowych. No i mamy generalnie zagranie w grę, to znaczy tutaj są dungeony niemalże wszystkie, taki eventowy, gdzie dostajemy takie paczuszki niemalże, bo de facto nie ma naszego koteczka, czyli Tarasku. Tu jak widzicie nie ma takiego, no tego, tej, tej etykiety oznaczonej event, więc jeżeli byście chcieli pobiegać w Shrine of Storms, to, to wam punktów nie dostarczy. Natomiast wszystkie pozostałe, zarówno te poprzednie, jak i tutaj te z ekwipunkiem, dadzą wam takie punkty. No i nagrodą za to są specjalne tutaj paczki. Mm.
Gdzie się po... O, tutaj możemy sobie zobaczyć, co w nich jest, tak dla przykładu. pięć paczek, no o, to jest akurat dobra nagroda, tych często mi brakuje, trzydzieści pięć, ale różne dodatkowe rzeczy. Słuchajcie, no warto grać te wydarzenia, bo tu jak widzicie mam z poprzedniej tutaj akcji dotyczącej właśnie walki w wydarzeniach żeton na legendarnego czempiona i pięć żetonów na relikty. Możemy sobie przy okazji, jak tu już jesteśmy, to otworzyć. No nigdy tu nie trafiłem nic poza najmniejszy, że tak powiem, wymiar nagrody, więc czy kiedyś trafi się z tego coś legendarnego? No również nie, więc same rarowe tutaj relikty, o tych większość już mam, ale przynajmniej ten żeton na legendarnego bohatera to już będzie coś, co mnie wzmocni. Zobaczmy, cóż mi tu wpadnie. O, jest to Claudas, no na nią właśnie wydarzenie już nam mija. A z tych nowych, cóż tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze, no właśnie tutaj nasze upgrade'owanie sprzętu. Pamiętajcie, że tutaj nie musi to być jakiś specjalny sprzęt, tak, żeby spełnić to wydarzenie wystarczy najsłabszy, to będzie Was najmniej kosztowało. Najsłabszy sprzęt upgrade'ować na, nie wiem, pierwszy, drugi, trzeci poziom i tyle. I zgarniecie tutaj nagrody, są tu też bilety. Jest to dodatkowy sprzęt, ale pięciogwiazdkowy, co już nawet dla mnie grającego free to play nie jest jakąś specjalną nagrodą, ale te dodatkowe bileciki czemuż nie. No i tu w zasadzie omówiliśmy te nowe. Jeszcze chciałem się odnieść tutaj, zahaczając o właśnie ten Clan, Clan War Group Mission Event. On już tutaj nie jest oznaczony tą etykietą New, ale wojna de facto dopiero pierwsze starcie się u nas zaczęło, no i wygląda jak na mój klan dosyć brutalnie. Zostaliśmy tutaj zmiażdżeni, choć ja jeszcze muszę tutaj się postarać. Mam jeszcze niespełna dwie godzinki o ataki, ale to jest coś, co miało się tutaj w jakiś sposób pozmieniać. Słuchajcie, no to jest jakaś, no taka cyrylicą pisana w każdym bądź razie nazwa, ale gdybyśmy chcieli jakoś ten klan znaleźć, to jest to absolutnie topowy klan, więc nie wiem, na jakiej zasadzie tutaj mm, przydzielają nam ten, no jest ten Kojarzenie tych klanów, tak? My będąc tam na około setnej pozycji dostaliśmy klan z drugiej pozycji, no i zostaliśmy w tej wojnie już zmiażdżeni, więc wynik jest no, brutalny, ale jeszcze coś tu spróbuję przynajmniej powalczyć. Tym niemniej no, mam nadzieję, że jednak no, to kojarzenie tych klanów i ich dobór będzie trochę lepiej działało. Były wojny, w których praktycznie przebiegaliśmy my po przeciwniku, paląc tam wszystko do gołej ziemi. Tym razem no akurat jest co robić. Mieliśmy pierwszy raz też do wystawienia cztery obrony, cztery drużyny, więc rzeczywiście no, trzeba mieć coraz więcej tych czempionów zrobionych. No to to jest chyba ta ostatnia rzecz, do której chciałem się odnieść w tym kurierze Camelotu. No to już, a, no to są te nagrody, tak, które Wam pokazywałem, więc dlatego warto w tych wydarzeniach brać udział. No zawsze to legenda za darmo, tak, za pierwsze czy drugie miejsce. No z tych żetonów akurat nic nie wpadło. W innym wydarzeniu no dodatkowe są te trudno dostępne tutaj do materiały do budowy naszych tych akcesoriów, można by powiedzieć. Dobra, słuchajcie, także grajcie wydarzenia, dodatkowa energia, dodatkowe przedmioty, dodatkowe nagrody. No a zobaczymy, jak to będzie w tych Clan Warsach tutaj jeszcze dalej. Dopiero się zaczęło. No, zostaliśmy brutalnie zweryfikowani, ale może następny pojedynek będzie lepszy. To tyle na tą chwilę. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.